Pierwsza rocznica Czarnego Czwartku. Rocznica tragedii, o której nikomu zapomnieć nie wolno. Na cmentarzach poznańskich delegacje zakładów pracy, wojska, ludności, rodziny. Ci, którzy leżą w tych grobach, polegli za jedną sprawę. Robotnicy z poznańskich fabryk i żołnierze garnizonu K B W, przypadkowi przechodnie i ci, którzy zginęli na posterunku. Ofiary największej, najboleśniejszej tragedii dwunastolecia. Poznań, a wraz z nim cały kraj, oddaje im pośmiertny hołd. Krew poległych w Poznaniu nie poszła na marne w popaździernikowej Polsce. Pamięć o ofiarach Czarnego Czwartku nigdy nie zaginie. Na daleką północ, w krainę wiecznych lodów, ciemności i wichrów, wyruszyła na statku Bałtyk wyprawa polskich uczonych. Wezmą oni udział w badaniach Międzynarodowego Roku Geofizycznego. Docent Stanisław Siedlecki, kierownik wyprawy. Ciekawe, jakie prezenty przywiozą żonom z podbiegunowej pustyni. Kronika życzy szczęśliwej podróży i najwyżej czterdziestu stopni mrozu. W Krakowie jak zwykle uroczystość. Tegoroczne Dni Krakowa odbywają się w roku jubileuszowym. siedemdziesiąt krzyżyków stuknęło naszemu staruszkowi. Ładny wiek. Skrzyżowanie zebry z lajkonikiem. Projekt plastyków miczurinowców.
Prawdziwy lajkonik nie przeląkł się jednak w konkurencji. Ojciec Mrugacz próbował go przekupić winem, ale lajkonik już od kilkuset lat twierdzi, że dawniej wino w Krakowie było lepsze. Nie pomógł nawet pewien drobiazg w kopercie. Siarkowe remanenty ze Smoczej Jamy upłynniono wieczorem nad Wisłą. Szpitale i przychodnie czekają na dziewczęta w bieli. Kraj odczuwa brak kwalifikowanych pielęgniarek. Płace ich są wprawdzie niewysokie, ale miejmy nadzieję, że się niebawem poprawią. Żadna operacja nie może się bez nich odbyć. Chorzy potrzebują troskliwej opieki. Szkoły pielęgniarskie przyjmują jeszcze zapisy. Piękny, szlachetny zawód. To doprawdy wyjątkowa fabryka. Zakłady ceramiczne Kadyny koło Elbląga. dwudziestu sześciu plastyków sopockich rozpoczęło pracę w fabryce jako projektanci nowych wzorów ceramiki użytkowej. Dyrektorzy nie oglądali się na instrukcje i wytyczne, a plastycy na odnośne czynniki. A oto rezultaty. Zespół Kadyny urządził wystawę swych prac w Warszawie. Dawno już nie widzieliśmy w Polsce tak pięknej i szlachetnej w kształcie ceramiki. Kronika wola wielkim głosem: więcej przedsiębiorczych plastyków. Kto wie, może brzydota mimo wszystko jest do zwyciężenia. Nic dziwnego, że tlok był jak po cytryny.
Swoje obrazy podpisuje po prostu Marek. Po jedenastu latach stolica gościła znowu wystawę wybitnego malarza polskiego Marka Żuławskiego. Ludzie nad morzem. Kochankowie. Śpiący włóczęga. Na wystawie obrazów. Winiarnia włoska. Żuławski jest jednym z nielicznych dziś malarzy polskich, których interesują robotnicy i ludzie z przedmieść. Jego malarstwo jest znane i cenione w zachodniej Europie. pięćdziesiąt cztery dni płynął statek Mayflower dwa przez Ocean Atlantycki, zanim dobił do brzegów Ameryki. W tysiąc sześćset dwudziestym roku czekali tu tylko Indianie, obecnie dwadzieścia pięć tysięcy amatorów sensacji. Wszystko jak przed trzystu laty, z wyjątkiem śmigłowców. Mayflower dwa został jota w jotę skopiowany ze swego słynnego poprzednika. Pomyśleć, że w tym miejscu zaczęła się ta cała historia z Ameryką. W holenderskim miasteczku Meppel wychowawcy namówili dzieci, aby pomalowali ściany w przedszkolu. Biedna dziatwa w pocie czoła głowiła się, jak tu dogodzić tym dorosłym. Przedszkole stało się sławne w całej Holandii. No proszę, prawie jak na Nowym Mieście w Warszawie. Fachowcy twierdzą, że tylko dzieci potrafią naprawdę widzieć i malować. Mecz piłkarski Polska-Z S R R w Moskwie. Pojedynek z naszym pierwszym przeciwnikiem na drodze do tytułu Mistrza Świata. sto tysięcy Moskwiczan oglądało kolejne lanie naszych piłkarzy. Już od pierwszej minuty gry Rosjanie przejęli wyraźnie inicjatywę. Kiwać to nasi umieją, ale o strzelaniu goli w ogóle nie chcieli słyszeć. Pierwsza połowa gry zakończyła się wynikiem jeden do zera.
Ale i po przerwie gra prawie nie schodziła spod polskiej bramki. Rezultat trzy do zera. Cóż, zdarza się. Licznie zgromadzona publiczność warszawska nie mogła się również pocieszyć zwycięstwem polskich rugbystów. I oni dostali lanie z kolei od braci Czechów. Zawodnicy polscy ubrani w kraciaste koszulki, Czesi w pasiaste. Drużyna A Z S A W F strzeliła co prawda sześć bramek, ale Czesi ze Spartaka cztery razy tyle.